Jakby pewność chwytu tego narzędzia. Naprawdę ten przycisk jest tak czuły. Myślałem, że w świecie narzędzi już mało co mnie zaskoczy. A tu nagle wjeżdża Panasonic ze swoimi elektronarzędziami. No i łeb mam rozwalony. Z jednej strony naprawdę super sprzęty, poleciłbym je każdemu, ale mają pewien minus, który nie do końca pozwala mi cieszyć się nimi w 100%. Jaki to jest minus? Zapraszam na film. Nie będę Was zanudzał parametrami, link do sprzętów będziecie mieć w opisie filmu, także możecie sobie poczytać, ale naprawdę mocy im nie brakuje. Ja bym bardziej chciał się skupić na swoich doświadczeniach, no i jakichś takich, powiedzmy, wnioskach, jakie wyciągnąłem po użytkowaniu, no myślę tak około roku czasu. Także zapraszam. Jakbyście się zdecydowali na taki zestawik, no to dostajecie go w Systenerze. To jest taki właśnie Thanos 2, czyli jak najbardziej pasuje do skrzyneczek festulowych. Cyk i możecie sobie go spiąć. Także fajna sprawa. Ja te systenery bardzo lubię, naprawdę są bardzo fajne. Może nie są najodporniejszymi skrzynkami do przewożenia narzędzi, ale za to zajmują bardzo mało miejsca. I w zestawie macie zakrętak, wkrętarkę, dwa akumulatory, to są akurat piątki, ładowarka i trzy końcówki, uchwyt wiertarski, końcówkę kątową i mimośrodową. I jak możecie zauważyć, to jest wkrętarka, ale tutaj macie uchwyt hex. I gotowe. Także to jest fajna sprawa, ale jeśli byście chcieli na przykład założyć sobie zwykłe wiertełko, no to wtedy musicie ściągnąć tą końcówkę i możecie sobie wsadzić cyk, końcówkę wiertarską. I o ile na przykład w Festoolu są na przykład te końcówki takie, już Wam pokazuję, czyli tutaj macie powiedzmy coś takiego, nie? No i to jest mniej więcej taki sam uchwycik, ale różnica jest taka, że Festool jest dedykowany na swoje takie właśnie końcówki i mnie to na przykład bardzo irytuje, że nie mogę założyć sobie takiej zwykłej końcóweczki powiedzmy od Spaxa, bo nie wchodzi. Nie wiem, po co coś takiego zrobili, ale w Panasonicu tego nie ma. I tutaj bez problemu możecie włożyć każde końcóweczki 1/4 hex. Ale jeśli byśmy chcieli sobie założyć wiertło, to wpinamy właśnie końcóweczkę i możemy sobie normalnie to zacisnąć. Także to jest spoko. Co jest ciekawą opcją jeszcze, to to, że normalnie zakrętaki, no to zakrętak, cyk, wkładamy końcówkę i sobie tam pracujemy. Ale jeśli byśmy na przykład chcieli z tego zakrętaka zrobić narzędzie z uchwytem wiertarskim, to też mamy taką możliwość i dla mnie to był w ogóle jakiś mindfuck, bo wyciągamy taki plasticzek zabezpieczenie i teraz możemy włożyć właśnie zakrętarkę, uchwyt wiertarski. I teraz mamy, załóżmy, tak jakby dwie wkrętarki. Te końcówki też od razu pokażę. Mimośrodowa też pasuje. Uchwyt kątowy też pasuje. Z racji tego, że możemy też założyć tutaj końcówki na przykład kątową, ewentualnie mimośrodową i działa. Tylko z racji tego, że tutaj jest udar, a tutaj mamy jakieś takie różne jakieś przejścia, to wydaje mi się, że to nie byłoby najlepszym rozwiązaniem, bo może się to po prostu uszkodzić. Także jeśli byście chcieli korzystać z tych dwóch końcówek, to raczej bym zalecał korzystać z tych końcówek w momencie, gdy mamy wkrętarkę, a to narzędzie ewentualnie z uchwytem wiertarskim myślę, że będzie nam długo służyło. To jak już zaczęliśmy od plusów tych narzędzi, no to może zostaniemy w tej pozytywnej tematyce, a na końcu będziemy rozmawiać o minusach. No to przejdźmy sobie do tego pierwszego narzędzia, czyli zakrętarki. Zobaczmy, jak wygląda z bliska. To co mi się podoba w tym zakrętaku? To, że jest strasznie wąski. On tutaj ma 98 mm, z tego co pamiętam, ale jeszcze sobie to sprawdzimy. No tak. Także jak dodamy do tego bicik jakiś tam, to naprawdę wszędzie tym można wejść. To jest plus. Kolejnym plusem jest to, że ta konsolka tutaj, o ile w tym narzędziu nie jest problematyczne i jest w sumie spoko, bo tutaj zmieniamy sobie moc, tak, mamy mały, średni i mocny moment obrotowy. Co jest taką ciekawostką, że te baterie Panasonica, one nie mają takiego klasycznego przycisku, żeby sprawdzić ich moc. To moim zdaniem jest minus. No ale jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, ile bateria ma mocy, no to przytrzymujemy baterię. No i nam pokazuje, że jest 3 kreseczki, czyli w 100% naładowana. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze możliwość tak jakby regulacji tego światełka, tak? Po włączeniu się zapala, jest wyłączone i jest cały czas włączone. To jest spoko, bo czasami trzeba coś poświecić, no i to naprawdę jest przydatną funkcją. Mamy tutaj jeszcze jedną funkcję, to jest funkcja pracy z blachą. Czyli jeśli na przykład pracujemy, kręcimy dach z blachy, no i potrzebujemy łapać to na blachowkręty, no to tu jest taka funkcja, że udar jest wyłączony w momencie przechodzenia przez blachę, czyli jeżeli ten zakrętak wyczuje blachę, nie wiem na jakiej zasadzie, no ale no działa to naprawdę, to udar jest wyłączany. W momencie, gdy mamy już powiedzmy ten blachowkręt dochodzi do drewna, to udar jest włączany, no i wtedy szybciej się po prostu wkręca, no i jakoś tam sprawniej się pracuje. Z pozostałych rzeczy to to, że te sprzęty są całe pokryte gumą. Tutaj, kurde, no naprawdę ciężko jest znaleźć miejsce, które nie jest pokryte gumą i to jest naprawdę bardzo fajne, bo jakbyśmy nie złapali, to ona jest naprawdę bardzo, ale to bardzo pewnie siedzi w ręce. To jest spoko i myślę, że inni producenci powinni się od nich uczyć, bo nie wiem, czy to jest jakiś strasznie duży koszt. W utrzymaniu czystości też myślę, że to nie jest problem. A naprawdę popracowałem troszeczkę tymi narzędziami, jednak to, że tej gumy nie brakuje, no to to zwiększa tak jakby pewność chwytu tego narzędzia. Co do mocy, to tutaj mamy maksymalnie 155 Nm, Czy to jest dużo, czy to nie jest dużo? No w dzisiejszych czasach jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zakrętarki mają dużo więcej mocy, ale naprawdę mi nie brakowało mocy, także na końcu filmu porobimy sobie testy i zobaczycie, że naprawdę duże wkręty potrafi wkręcić ten zakrętak, a jest naprawdę bardzo malutki. Co jest jeszcze jedną fajną cechą tych sprzętów, to to, że system zapinania baterii jest na takim podwójnym zaczepie. Nie wiem, jakbym to do końca wytłumaczyć, ale tutaj nie ma takiej możliwości, żeby ta bateria się wypięła. Ona tak tutaj mocno siedzi, że to jest szok. A wiem, że przy wielu innych firmach, nawet takich no, klasy premium, tak, czy to Milwaukee, czy to Festool, no to z tymi bateriami jest różnie. I mi na przykład w Festoolu no, kilka razy się wypięła. Wiem, że ludzie też narzekają, że starsze modele chyba Milwaukee mają problem właśnie z trzymaniem baterii. W DeWalcie było tak samo. No to tutaj jest coś takiego, że no nie ma opcji, żeby to się wypięło. Nawet jeżeli naciśniemy ten przycisk, też ciężko jest to wyciągnąć, bo trzeba naprawdę to złapać. O, widzicie, że cyk i do góry. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Nie jest to jakieś takie problematyczne, ale moim zdaniem lepiej jak bateria mocniej siedzi, bo tak jak wspomniałem wcześniej, parę razy gdzieś mi tam bateria wyskoczyła, a zwłaszcza jest tak, że jeżeli na przykład, nie wiem, pracujemy, załóżmy wkrętarką, tak, i ta wkrętarka raz, drugi raz gdzieś tam upadnie, no i po prostu jest już troszeczkę wyjechana, no to ta bateria często tak słabo trzyma, że ja na przykład robiłem tak, że była bateria i łapaliśmy jeszcze dodatkowo jakąś taśmę, żeby ta bateria po prostu sama nie wypadała. No to tutaj ten podwójny zaczep robi robotę i myślę, że to jest naprawdę pomocna rzecz. Co jest jeszcze bardzo fajną funkcją tych narzędzi, to to, że są strasznie takie precyzyjne. Chodzi o to, że delikatnie naciśniemy spust i zobaczcie, jak to się zaczyna kręcić. Ta kultura pracy, no wiadomo, że silniki bezszczotkowe, ale no są strasznie ciche. Ciężko jest to tak jakby pokazać w filmie, ale osoby, które pracują elektronarzędziami, wezmą sobie takiego Panasonica w dłoń, będą wiedziały, że mają do czynienia z porządnym sprzętem. Co jeszcze jest taką ciekawostką właśnie w tych elektronarzędziach, to to, że one działają na baterie tak jakby dwa rodzaje. No bo tutaj mamy teraz 18-woltową, ale one też działają na baterię 14,4. Ja nie mam takich baterii tutaj, ale może jeśli ktoś ma Panasoniki i ma na przykład te baterie 14,4, no to może będzie zainteresowany, że te narzędzia też na to będą kulały. Z rzeczy jeszcze takich dodatkowych, czy ja zauważyłem jakieś minusy? No, obsługa narzędzia przy pomocy właśnie tych przycisków, no to to jest taki schemat powtarzany też u innych producentów, także do tego jestem przyzwyczajony i nie jest to dla mnie problem. No i ogólnie no naprawdę zarąbistą funkcją jest to, że możemy sobie tutaj to ściągnąć, założyć na przykład jakąś taką głowicę i teraz na przykład robimy sobie dwa sprzęty z tego, tak? Bo tutaj możemy mieć założone wiertło i sobie coś tam Nawiercamy i wkręcamy. Przejdźmy teraz do wkrętarki. I teraz tak, wszystkie rzeczy, które podobają mi się w zakrętaku, też są no, we wkrętarce. Tutaj mam z tym narzędziem taki problem, że no oczywiście wiadomo, no wszystko jest fajnie w gumie, obroty lewo, prawo, zmiana biegów na szybkie, wolne, ta precyzja, no zobaczcie, no żeby to było aż tak dokładne, popatrzcie, jak to idzie, to praktycznie, widzicie to? Naprawdę ten przycisk jest tak czuły. I teraz tak, możemy sobie właśnie pracować w taki sposób. Możemy ściągnąć ten kołnierz i założyć jedną z trzech głowic. Tak? Teraz mamy uchwyt wiertarski. To jest też fajne, że te uchwyty wchodzą tak bardzo bezproblemowo. Nie? Po prostu wkładamy, pach i gotowe. Chociaż Festoolu te końcowe to w ogóle są tak, że się wkłada, potem jeszcze się coś tam przekręca i to mi się nie do końca podoba. Wolę bardziej takie proste rozwiązania. O, na przykład mamy głowicę wiertarską, wkładamy i jest git, nie? Ale już na przykład w tej nowej wkrętarce, to na przykład o, w nowej wkrętarce uchwyt kątowy jest tak, że musimy właśnie ustawić i jeszcze tutaj to przekręcić. I teraz, no nie wiem, wiadomo, że to są jakieś takie delikatne rzeczy, no ale no po co takie coś, nie? Że tu wkładasz, jeszcze musisz przekręcać, skoro może to być zrobione tak. I gotowe. No i tak, tak jak powiedziałem, bateria bardzo fajnie śmiga. Tutaj minus właśnie z tym, to jest kwestia przyzwyczajenia, żeby nauczyć się, w jaki sposób sprawdza się pojemność akumulatora. Teraz mam tutaj jakieś tam tryby poustawiane, przyciskamy ten set, no i teraz powinno tak, zapaliły się trzy diody, to znaczy, że bateria też jest naładowana. A, jeszcze nie powiedziałem o takiej ciekawej funkcji. Może to być dla kogoś istotne, że ta wkrętarka ma funkcję gwintowania. Nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego może być w wkrętarce, ale zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Przestawiamy sobie tutaj na tab i może na tym będzie lepiej widać. Zakładamy sobie gwintownik, kręcimy, puszczamy i wkrętarka idzie nam w drugą stronę. Cyk, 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 cyk. I to jest w sumie spoko w momencie, znaczy wiadomo, no można sobie przestawić tutaj, tak, i z każdej wkrętarki zrobić wkrętarkę z funkcją gwintowania, no ale tutaj jest jakiś taki bajer, ale no ja parę razy z tego korzystałem i naprawdę, no takie fajne, przydaje się to. Poza tym, że właśnie no tutaj mamy wkręcanie, wiercenie, tak, czyli wkręcanie od wiercenia różni się tym, że jak wiercimy, to nie załączy nam się sprzęgło. Tutaj jest coś takiego, że sprzęgło jest elektryczne, czy tam elektroniczne, tak, elektroniczne, czyli o, one nie ma czegoś takiego jak w takich starszych wkrętarkach, że jest takie uderzanie, wtedy tam jest sprzęgło mechaniczne, tylko to jest tak, że jak dochodzi tak jakby do tej mocy, z którą ma dokręcić, no to się zapala nam światełko i Jest tak jakby odłączony ten napęd na głowicę. Teraz pokażę Wam, jak te sprzęty sprawują się podczas pracy, bo to jest w sumie najistotniejsze. A na końcu zrobimy sobie takie podsumowanie i może Was zdziwię, ale no, pomimo tych wszystkich zalet, jakie Wam przedstawiłem, no to jest jeden taki minus, który jest takim błędem krytycznym i póki co, może nie, że dla wszystkich, ale dla mnie, no to ciężko by mi było tak jakby przerzucić się na Panasoniki i znaleźć dla nich zastosowanie u mnie w warsztacie, ale dlaczego, to za chwilkę Wam powiem. Mamy beleczkę, teraz zobaczymy sobie, jak ten zakrętak sprawuje się w boju. 6 razy 140. To nie jest jakieś takie duże wyzwanie dla takiego zakrętaka, ale ogólnie zakrętaki z taką mocą raczej nie są dedykowane do jakichś takich chamskich wkrętów ciesielskich typu, nie wiem, tam 10 na 300, bo po prostu mają za mało mocy. To są takie rzeczy właśnie jakąś tam ławeczkę, beleczkę skręcić, coś takiego, ale do takiej grubej ciesielki to raczej nie polecam. Pełna moc i nawet przy takim wkręcie, czyli 6 razy 140, no to nie było tak, że no tak jak widzieliście pewnie na niektórych filmach, że nie wiem, ktoś tam jakimś takim dużym zakrętakiem kręcił to no nie, no to jest tak jak powiedziałem, to nie są takie sprzęty. Jeżeli chcemy kupić coś takiego i myślimy, że będziemy, nie wiem, więźby dachowe kręcić jakieś i używać wkrętów, nie wiem, 10 razy 300, no to możecie się zdziwić. Zobaczymy teraz, to jest 8 razy 180. Widzicie? I łeb się nie schował, czyli no ma za mało mocy, żeby poradzić sobie z takim właśnie większym wkrętem. A teraz zobaczymy sobie, że na przykład założymy tą głowicę wiertarską, założymy sobie otwornicę 60. Nie wiem w ogóle, czy tak można. No, chyba raczej nie jest dedykowane do tego. No dobra, no to tak jak widzieliście, do jakichś takich wkręcików typu 6 razy 140 jak najbardziej tak, do kręcenia jakichś tarasów myślę, że też spokojnie. A teraz zobaczmy sobie, o gdzie tu można dokręcić normalnie, jak będzie się sprawowała wkrętarka z otwornicą 60. No właśnie to jest to, co mówiłem, że tutaj czuć tą moc, czuć tą taką dbałość o detale, czyli właśnie to, co powiedziałem, tak, guma, fajna rękojeść, no wszystko tutaj śmiga. I teraz lećmy jeszcze tak. Kurde, no aż się pali wiertło. <laughs> A załóżmy sobie jeszcze, a może tak, zobaczmy. Teraz założymy właśnie zwykły uchwyt, znaczy no, na uchwyt hex wsadzimy bez problemu.
<laughs> Ciężko tak jakby wytłumaczyć. To najlepiej, jeżeli na przykład myślicie o zakupie takiego sprzętu, to dobrze by było, żebyście sobie poszli do jakiegoś sprzedawcy, gdzie to można kupić, bo kupowanie tak jakby w ciemno, no raczej nie polecam, bo fajnie jest wziąć sobie w rękę, przetestować, sprawdzić i zobaczycie, że naprawdę w tych sprzętach jest coś innego. To nie jest taka, no, że wkrętarka, że ona się kręci i możecie zrobić dziurę, możecie coś tam wkręcić. Okej, no ogólnie do tego została stworzona wkrętarka, ale jak weźmiecie ten sprzęt w rękę, to poczujecie, że tutaj coś jest i ja sam nawet nie wiem do końca, o co chodzi, bo tak jak powiedziałem, fajne sprzęty, ale no niestety nie dla mnie. I komu ja bym je polecił? Ale może zanim komu bym polecił, to pomówmy sobie o minusach. I tak jak widzicie, no kręci się, kręci, wkręca, wykręca, spoko. No ogólnie do tego została stworzona wkrętarka. Ale tak jak powiedziałem, to nie jest sprzęt dla mnie i o ile na przykład mam coś tam Panasonica, taki malutki zakrętaczek, zajebista sprawa, ale to jest tylko i wyłącznie po to, tak, żeby jest mały zakrętak, tam jest bateria wbudowana, super. Fajnie śrubki wykręca, taki malutki, poręczny, fajna sprawa. Ale jeżeli na przykład ja miałbym kupować takie elektronarzędzie, no i właśnie tu jest ten problem taki, który najbardziej mi przeszkadza, to to, że tych sprzętów jest strasznie mało. A może nawet nie, że strasznie mało, tylko to nie są sprzęty dedykowane dla mnie. Bo tam mamy na przykład jakiś, nie wiem, tam młotowiertarkę jakąś fajną, jedną, dużą, większą, mniejszą, jakąś szlifierkę, jakąś wyżynarkę, jakąś, nie wiem, tam pilarkę do cięcia stali, w sumie taka ciekawostka. No i to w sumie z grubsza tyle. I cała ta grupa tych sprzętów nie jest tak jakby dedykowana dla mnie, czyli dla kogoś takiego, co bardziej dłubie w drewnie, lubi mieć na przykład, nie wiem, jeden zestaw akumulatorów do wielu narzędzi i ja już wiem, że no ciężko jest mieć tak jakby jedną firmę, bo tak jak widzicie i mam Festoola, i mam Einhella, mam coś tam z Milwaukee, no różne jakieś sprzęty mam, ale no to jest tak, że na przykład Einhella mam, bo tam mam dużo takich rzeczy też ogrodniczych, tak, czego na przykład Festool nie ma. Z kolei Festool ma fajne sprzęty do stolarstwa, ale z drugiej strony do jakiejś takiej ciężkiej budowlanki, no strasznie słabiutko. A tutaj jest tak, że nie wiem, ciężko mi jest tak jakby powiedzieć, dla kogo to mogłoby być dobre rozwiązanie. Jedyna jakaś taka grupa, <laughs> która mi przychodzi do głowy, to są jacyś tacy montażyści, budowlańcy, tak, czyli na przykład no, ja z racji wykonywanego zawodu, czyli strażaka, no to często miałem kontakt z takimi właśnie firmami, które montowały jakieś tam instalacje przeciwpożarowe. No to myślę, że dla kogoś takiego Panasonic spoko, tak? No bo porządna szlifierka, coś tam trzeba przyciąć. Wkrętareczka, zakrętak, motowiertarka z funkcją tak jakby już wbudowaną tam, nie wiem, odsysu tego pyłu, no to coś takiego i wtedy, nie wiem, tam mają dwie skrzyneczki i na przykład mówię, no jest jakaś powtarzalna praca, tak, wywiercić, przykręcić, wywiercić, przykręcić i tyle. No to jeżeli powiedzmy ktoś potrzebuje fajnego sprzętu, to myślę, że będzie z tego zadowolony. Tylko właśnie, tak, no pytanie, czy w dzisiejszych czasach jest sens ograniczać się tylko tak jakby do firmy, która ma ograniczoną liczbę tych narzędzi, czy lepiej jest pójść na przykład, nie wiem, w Makitę albo w Milwaukee, bo w Milwaukee na przykład możemy sobie kupić sprzęty, które będą nam służyły do prac montażowych, ale jak będziemy potrzebowali, to sobie, nie wiem, dokupimy na przykład zagłębiarkę albo dokupimy sobie jakieś takie tematy stolarskie, bo teraz Milwaukee też mocno tam w stolarkę idzie ale nieważne. Chodzi o to, że jeżeli zdecydujemy się na Panasonica, no to mamy tak jakby ograniczone pole manewru i tej sieci, czy tam powiedzmy no jakoś tak strasznie nie rozbudujemy swojego warsztatu o sprzęty właśnie tej firmy. No i to jest właśnie taki minus, który mi najbardziej przeszkadza, że jeżeli byśmy się zdecydowali na Panasonica, to mamy tak jakby ograniczone możliwości w wyborze narzędzi. Może z czasem to się zmieni, może powiedzmy więcej tych sprzętów będzie dla szerszej grupy odbiorców, tak? Może nie wiem, jakiś tam stolarz coś znajdzie dla siebie, jakiś, nie wiem, budowlaniec, no inne grupy zawodowe, które też korzystają z elektronarzędzi. Jestem ciekaw Waszej opinii, co Wy myślicie o tych sprzętach. Zachęcam do tego, żeby udać się, czy to na jakieś, powiedzmy, nie wiem, targi albo coś, wziąć sobie w rękę, pobawić się. Ja mam troszeczkę rozdarte serce, bo z jednej strony strasznie podobają mi się te narzędzia, że są takie właśnie precyzyjne, fajnie leżą w ręce, no ogólnie bardzo, ale to bardzo porządnie wykonane, a z drugiej strony nie podoba mi się to, że no Panasonic, pomimo tego, że naprawdę robi świetne narzędzia, ma ich tak mało, że no w dzisiejszych czasach to jest po prostu za mało, żeby było raptem kilka elektronarzędzi, które możemy wykorzystać, a konkurencja tych sprzętów wypuszcza w zastraszających ilościach. No i tyle. No, jeśli miałbym komuś polecić, to myślę, że montażyści będą zadowoleni, no ale jeśli jesteś stolarzem, no to jeżeli potrzebujesz tylko wkrętarki, to może będziesz zadowolony, ale fajnie byłoby mieć większy wybór w doborze narzędzi. Mam nadzieję, że film się podoba. Jeśli tak, dzięki i do zobaczenia.